Burza jest. Schudły, ale lewituje wysoko. O, i ma trochę naciągu, nośności, prędkości do góry. Ten też schudł, ale lewituje ten też. Trochę schudnięty i obciążony. Ten nawet ma samolot w sobie, tak? Nie, ten ma śrubę. To samolot. O, nie ma. To on odleciał, ten samolot. Przykre. Ale daje, że o. Piękna kaskada diod. Będzie dawać, że ha, ha. Albo jeszcze więcej. Tak wyglądają zapałki. A już ich nie produkują. Koniec świata.